Bo nam tu Amerykanie mówią, że my musimy tutaj ten atak prowadzić na obwód kaliningradzki.
Tak.
No już nam mówią oficjalnie, że my musimy atakować obwód kaliningradzki. Totalne rozbrojenie na granicy amerykańsko-rosyjskiej, panie Duda. Totalne rozbrojenie. Cisza, spokój.
Tak, bo nas mają do szczekania i my, i my tu, tu, tutaj.
Bo wojna jest y, zaplanowana na terenie Europy ze względu na siłę gospodarki niemieckiej. To o to chodzi Stanom Zjednoczonym. Nie mogą bezpośrednio wywołać wojny w Niemczech, znaczy fizycznie by mogli, ale w Stanach Zjednoczonych jest około sześćdziesięciu milionów Germanii amerykańskiej, no i się by po prostu wkurzyli na takiego prezydenta. Zresztą sam prezydent jest z pochodzenia Niemcem. No i, i dlatego jest to w mojej ocenie tak zaplanowane, że ta wojna ma, ma niby wybuchnąć tam, tam w Polsce, czy w którymś z krajów tych takich, co to mają po pół miliona mieszkańców, a potem się jakoś tak y, przypadkowo rozlać na gospodarkę niemiecką i wyhamujemy, którą, którą idzie wyhamować. Zna ktoś niemiecki koncern paliwowy, który ma sieć stacji? Nawet y, Aral y, to taka specjalna marka, żeby Niemcy się cieszyli, że, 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 że to jest niemieckie, a to jest Mobile, Exxon Mobil to wykupił, więc że stworzył w ogóle, więc to, to Niemcy nie mają energii. A wyobraźcie sobie, jak ma ich produkt zdobywać rynki światowe, jak będzie produkowany na drogiej energii. No więc dlatego szukają alternatywy dywersyfikacji z Rosji.
Tak.
I Amerykanie to wiedzą, że Niemcy chcą im uciec spod kontroli i swoim produktem z, tanim wtedy lub z większą marżą sprzedawanym zarobią krocie i, nie, i próbują do tego nie dopuścić.
I
I w ostateczności zrobią wojnę Polakami, żeby zrobić psikusa, bo my się nie liczymy. Tu chodzi o gospodarkę niemiecką. Nie dajmy się wkręcić.